Witam, moi drodzy, w playtestach gry Builders of Egypt. Tytuł ten mogliście już słyszeć dosyć dawno, ponieważ demo już jest dostępne bardzo długo. Jakiś czas temu można było zapisać się na Steamie do playtestów tej gry i akurat tak się przytrafiło, że dostałam wiadomość zapraszamy, także jestem, bardzo się cieszę, że mogę podzielić się z Wami moimi pierwszymi wrażeniami. Tak, pamiętajcie, to są playtesty, to jeszcze nie jest żaden wczesny dostęp, gra nie jest ukończona. No i jak widzicie, nie ma dostępnej kampanii. To jest wyszarzone. Mamy dostępne scenariusze i w zasadzie to tyle na ten moment. No i gra jest dostępna póki co tylko i wyłącznie w języku angielskim. Zaczynajmy. Builders of Egypt. Ok, i mamy na start trochę tych scenariuszy jest, powiem Wam. Okej. Nawet bardzo dużo bym powiedziała. Jako pierwszy przedstawia nam się A Glorious Capital for Kemet. I tutaj mamy więcej informacji. I chodzi o to, że zostaliśmy wysłani do Memphis, aby nadzorować konstrukcję tego wspaniałego miasta i mają na myśli tutaj stolicę właśnie. Poniżej mamy warunki zwycięstwa i mamy za zadanie zebrać 1200 ceramiki, wyeksportować 1000 cegieł, zebrać 100 ludności i 5 prosperity, czyli dobrobytu. Zobaczymy sobie w grze, o co chodzi. Mamy też do wyboru poziom trudności, średni, łatwy i ciężki. Aha, i tutaj po prostu się zmieniają ilości. Dobra, zróbmy sobie po prostu na średnim. Zaczynamy. Mamy tutaj opis historii, ale bardzo długi, więc ja nie będę Wam tego czytać. Po prostu zaczynamy grę. Wspaniała stolica dla Kemet. Władca Górnego Egiptu, król Narmer, podbił Dolny Egipt i zjednoczył królestwo przy Nilu. Teraz państwo potrzebuje stolicy. Król Aha, następca króla Narmera, wysyła cię do Memphis, aby nadzorować konstrukcję tego pięknego miasta, centrum politycznego, administracyjnego i religijnego, które będzie domem dla rodziny królewskiej i dzięki jego monumentalności będzie wzmocnieniem jego autorytetu. Okej, no i warunki wygrania już znamy, w porządku.
Właśnie ustawiłam kamerę, myślę, że tutaj będzie lepiej. Oczywiście jeszcze zobaczymy w trakcie, ale powiem wam, że jest dzisiaj tak gorąco, że masakra. Wybrałam sobie dzień naprawdę na to. <laughs> Dobra, im szybciej, tym lepiej. Zaczynajmy. Chcę zobaczyć, co się tutaj dzieje, co nam twórcy zaoferowali. Widzę po prawej stronie od razu, że mamy podstawowe informacje. Tutaj będziesz uczyć się podstawowych zasad gry. Kliknij na strzałkę w prawo, żeby przejść dalej, albo naciśnij spację. Dobra, przejrzyjmy sobie jeszcze informacje, które mamy u góry. Religia, ekonomia, dyplomacja i opis misji. Poniżej mamy ilość mieszkańców, dostępni pracownicy. Tutaj mamy ilość chleba. Jest też dopisek, że mamy traktować to jako walutę w tej grze. Ok. I kolejna rzecz to liczba piw. I tutaj ta sama sytuacja, jest to po prostu waluta. Aktualnie mamy 3000 rok przed naszą erą i to jest sezon Szemu, pierwszy sezon Szemu. Dalej mapa religii, drzewo technologii, zakładka wojskowa i dane jakieś. Okej. Co mamy na dole? Młotek, czyli wyburz, drogi i domy. W porządku, to sobie od razu możemy przejrzeć. I mamy podstawowy dom, który jest schronieniem dla naszych mieszkańców. Tutaj mamy drogę i jakiś upgrade, w porządku. Dalej mamy produkcja jedzenia. Na razie mamy dostępną produkcję ryb oraz pszenicy. Dalej mamy tylko studnie. Następnie produkcję cegieł, ceramiki oraz gliny. Dalej jest zakładka wiary, ale jeszcze nie mamy jej dostępnej. Budynki administracyjne, tak? Bazar, czyli bazar, <laughs> rynek, spichlerz, magazyn i remiza strażacka. Dobra, i cała reszta jest zablokowana. Okej. Widzę, że mamy też kilka narzędzi, relokacja, klonowanie i przebudowa, odbudowa, może tak. I też mamy różne rodzaje map, które nam pokazują statystyki pewnych rzeczy w porządku. Na razie wszystko jest niedostępne. I to by było na tyle. Tutaj i jeszcze nie wiem, o co chodzi. Aha, dobra. <laughs> Tu mamy sterowanie czasem. W porządku. Dobra, jedziemy dalej. W starożytnym Egipcie idea waluty była nieznana. Praca była opłacana chlebem. Aby ułatwić mechaniki, traktuj ten zasób jako koszt postawienia na przykład budynków. Tak, to już wszystko wiemy. Chleb możemy zdobyć głównie z handlu i pobierania podatków. Upewnij się, że nie skończy ci się chleb, ponieważ w takiej sytuacji nie będziesz w stanie dalej rozwijać swojego miasta.
Dobra, już widzę, że ta gra też jest oparta na siatce. Póki co w ogóle chyba jedyną grą, która nie miała siatki, to jest Foundation. Rozwój miasta powinien zacząć się od zaprojektowania siatki ulic. Wybierz drogę z listy budynków i ustaw ulicę tam, gdzie chcesz budować. Pamiętaj, że podstawowym zasobem jest woda, więc najlepszą praktyką jest budowanie miasta wzdłuż rzeki. Dobra, możemy się poruszać wsadem, w porządku. Tutaj środkowym kółkiem myszy możemy sobie rotować. Nie ma innego rodzaju sterowania myszką, więc wsad. I tak, widzę, że no tutaj wszędzie dookoła mamy wodę. Pięknie. Tu też mamy już wyznaczony fragment drogi, więc na razie będziemy na pewno musieli zrobić wzdłuż tych wyznaczonych linii. Dobra, czas postawić pierwszą drogę. Ona się nie łączy. O, połączyła się, dobra. To fajnie. Zróbmy sobie może tam w stronę wody. Myślę, że będzie najlepiej. Choć podejrzewam, że zadanie zaliczymy, jak i tak zrobimy wszystkie te drogi. A tutaj droga pływa pod wodą. Ale nie przeszkadza im to, jak widać. Okej, coś nowego mamy. Wybierz dom i ustaw przy drodze. Pamiętaj, że wszystkie budynki muszą być w ten sposób wybudowane. Jeśli pozostawisz budynek bez drogi, nie będzie działał. Okej. I budyneczek to jest w rozmiarze 2 na 2. Okej. I wejście jest, jak widać, z każdej strony, więc po prostu postawmy. I mamy coś takiego jak 0 na 5 i chodzi chyba o ilość pracy. Zaraz zobaczymy. Dobra, nasze pierwsze domki są. I jeszcze nie widzę pierwszych ludzi. Tak, nie mamy jeszcze żadnych ludzi, ale co dalej? Budynek ustawiony w ten sposób zachęci imigrantów do zasiedlenia się w twoim mieście, jeśli ma wystarczająco wysoki poziom atrakcyjności. Jeśli klikniemy sobie na taki domek, to powinniśmy mieć ten poziom atrakcyjności Tak, tutaj jest u dołu, a u góry poziom domu. I z czasem, budując nowe rzeczy, na pewno ten poziom atrakcyjności będzie wzrastał. Oprócz tego widzę, że mamy wysokie ryzyko pożarów, też dosyć wysokie ryzyko zniszczenia się domu i wysokie ryzyko zarazy, bo pewnie dlatego, że nie mamy higieny. I patrzcie, mamy 16 nowych osób i wszyscy są zdolni do pracy. No to wygląda więcej jak 16, co? O, już 23. Uuu, patrzcie na to. Ciekawe, czy będziemy polować na nie, a może hodować dla jaj, co? Dobra, lećmy dalej. Okej, mamy wiadomość do odczytania i to jest przybycie mieszkańców. Mieszkańcy przybywają do miasta. Bardzo się cieszę. Pamiętaj, że zawsze możesz zburzyć budynek. Ilość zasobów zwróconych zależy od poziomu trudności. Dobra, poćwiczmy wyburzanie tej drogi, bo i tak nigdzie nie prowadzi. Okej, tutaj mamy demolish. Nic trudnego. Twoi mieszkańcy muszą być chronieni przed ogniem. Postaw remizę. Okej. Jak się to odwraca, co? O, to jest rotate, w sensie R. Widzę, że ktoś już tu pracuje, rozgląda się świetnie. I mamy jakieś statystyki? Okej, widzimy obszar działania. Pracuje 6 na 6 osób i jest 100% efektywności. Możemy uśpić bądź wyłączyć całkiem produkcję. Kolejna rzecz dotyczy domów. Każdy z domów ma też swój zasięg działania, to znaczy, że jeśli wybudujemy jakiś budynek produkcyjny zbyt daleko, to mieszkańcy nie będą w stanie się tam dostać, tak? Widzimy, że na przykład tutaj już zasięg tego domu się kończy, więc jeśli będziemy coś budować bardzo daleko, to musimy po prostu stworzyć kolejną osadę. Tak by było najlepiej. Każdy dom można upgrade'ować, dzięki temu będziemy mieli więcej mieszkańców w jednym domu. Aby podnieść dom z poziomu 0 do poziomu 1, potrzebujemy wody tylko. Więc musimy wybudować studnię. No i nadszedł czas, by zacząć produkcję. Jako pierwsze wybudujemy sobie wyrobisko gliny. Mamy je postawić tutaj, czyli nie trzeba go w zasadzie stawiać na surowcu. Ok. A, musimy w tym przypadku go obrócić, bo jak widzicie, droga może prowadzić tylko z jednej albo z drugiej strony, nie z wszystkich czterech. Ok.
No i ten budynek, jak każdy inny, powinien mieć przypisanych pracowników. My mamy już ich przypisanych automatycznie, ale generalnie w tej grze chodzi o to, że musimy mieć po prostu dostępne jakieś domy nieopodal. Tak właśnie, żeby każdy mógł się łatwo dostać. W tej grze będą też dostępne bardziej skomplikowane łańcuchy produkcyjne, to znaczy, że jeśli chcielibyśmy stworzyć jakiś produkt, to musimy najpierw zapewnić jakieś rodzaje surowców. W tym przypadku chcemy zacząć produkować cegły i aby to zrobić, potrzebujemy gliny i słomy. Tutaj mamy już przygotowane pod to miejsce i to będzie tutaj w porządku. Czyli mamy już prawie wszystkie kroki, brakuje nam tylko produkcji cegieł i też jakiegoś magazynu. I tutaj mamy stockpile w porządku. Może być w jakimkolwiek kierunku. I gdy klikniemy sobie na taki magazyn, to możemy sobie manipulować zasobami, które chcemy tutaj przechowywać. O, widzę, że jest dość sporo surowców dostępnych ogólnie w tej grze. To dobrze. Im więcej, tym ciekawiej. No i zostało nam wybudować wytwórcę cegieł. Jakbyśmy to chcieli sobie ustawić? No dobra, niech będzie tak. I tak to wygląda, moi drodzy. Dobra, kolejna rzecz. Z gliny możemy też wytwarzać ceramikę i tą ceramikę będziemy mogli sobie sprzedawać na przykład, bo jest cenna. Także postawmy sobie też tutaj. Uch, się zadymiło. Niektóre budynki produkcyjne wymagają specjalnych warunków albo lokacji, czyli na przykład studnia musi być wybudowana przy rzece, kopalnie muszą być wybudowane w górach, a drwal potrzebuje lasu. Widzieliście to? Wszystkie domy nam się upgrade'owały. I to chyba dzięki tej studni, tak? Czy może dzięki ceramice? Jak to wygląda? Mam tu jakieś informacje? Nie widzę, żeby cokolwiek przechowywali i są w ogóle niezadowoleni. Dobra, jeszcze mam mało informacji. Zobaczymy, co będzie dalej. Pamiętaj, że budynki w jednym łańcuchu produkcyjnym muszą być połączone drogami, tak aby się wzajemnie uzupełniać. W porządku. Nasi mieszkańcy potrzebują jedzenia, żeby się upgrade'ować, więc czas na stworzenie nowego łańcucha produkcyjnego. I co my tutaj mamy właśnie w tych informacjach? Tutaj widzę różnego rodzaju owoce, mięso, warzywa i zboża. Także co my możemy im stworzyć?
A, jako pierwsze mamy stworzyć rybaka. W porządku. Także tutaj mamy produkcję jedzenia. O, to jest większy budynek niż myślałam. Zróbmy sobie tutaj. I kolejna rzecz to będzie spichlerz. Okej. Aby rozpocząć dystrybucję jedzenia wśród naszych mieszkańców, potrzebujemy jeszcze rynku. Tak może zrobię. To jest nasz ryneczek. I co teraz? Nasi ludzie powinni zacząć otrzymywać ryby, tak? Na razie jeszcze nic nie ma, ale czy mamy tu coś tutaj? Mamy już. Mamy już 100 tego i 100 tego. Miejsca mamy 3200, więc na razie nam to wystarcza. I część rzeczy możemy oczywiście przehandlować. Mamy coś takiego jak mapa regionu. I na to wygląda, że mamy tutaj dostępne miasta pobliskie, tak? A, i my znajdujemy się tutaj, więc tych miast jest troszkę. I widzę, że tylko Tinis nie ma tutaj tego znaku, więc chyba tylko z nimi możemy handlować w tym momencie. Po kliknięciu zobaczymy, czego oni chcą. Oni chcą kupić cegły, czyli już wiemy, co produkować, by zacząć handlować. W porządku. Aha, i będąc tutaj możemy od razu otworzyć sobie szlak handlowy, nasz pierwszy szlak handlowy. I będzie nas to kosztować 200 chleba, na szczęście mamy 20 tysięcy. Także w porządku, mamy już szlak handlowy z Tinisem, z małym miastem, ale my też jesteśmy małym miastem. No i z czasem oczywiście będą dostępne kolejne miasta. I stąd przechodzimy bezpośrednio do zakładki ekonomii. I tutaj możemy sobie ustawiać wszystkie limity, czym chcemy handlować. Na liście mamy na razie tylko nasze miasto i Tinis, więc w naszym mieście możemy sobie wybrać, co chcemy importować i eksportować. Jak wiemy, Tinis chce kupować w tym momencie cegły, więc musimy sobie ustawić, że my te cegły możemy sprzedać. Dobra, i w tym momencie mamy podświetlony tutaj eksport, więc powinniśmy zacząć sprzedawać cegły, jeśli przybędzie jakiś handlarz. Ale póki co nie mogę wybrać na przykład jakiejś ilości. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Aha, oczywiście mamy nasze statystyki i opis misji, no bo koniec końców nasza misja polega na tym, by zgromadzić i wyeksportować daną ilość przedmiotów w porządku. Dobra, to by wyglądało na koniec samouczka w tym momencie, więc po prostu musimy zacząć działać.
Wracamy do miasteczka. Ach, to jeszcze nie koniec samouczka, na to tylko wyglądało. Więc tak, pozostał nam jeden domek, który się nie zupgrade'ował i musimy sprawdzić, co się stało, że on tego upgrade'u nie ma. I chyba chodzi o to, że w tej chwili nie ma dostępu do studni, bo studnia jest za daleko dla niego. Gdy przejdziemy sobie na domek, który ma wyższy poziom, to zobaczymy, że oni na przykład nie mają dostępu do żywności. Więc tu jest taka różnica. Zróbmy sobie studnię w takim razie gdzieś bardziej w tej okolicy. Chciałabym w ogóle zrobić drogę, może tędy. I sobie tutaj postawimy studnię. Okej, ja nie mogę studni gdzie bądź postawić, jak widzicie, bo mam tutaj takie pustynne tereny. Koło drzew są bardziej zielone, czyli mamy tutaj dostęp do wody, na to wygląda. Okej, to w takim razie zrobimy sobie studnię gdzieś w tym lasku, ale poprowadzę drogę najpierw. Niestety zdemolowaliśmy trochę drzew przy okazji. Dobra, postawmy to tutaj i w przyszłości będziemy mogli wybudować jeszcze troszkę domów w okolicy. I zaraz powinien się pojawić upgrade tutaj w takim razie. Uwaga! Handlarz, który przybył, nie miał gdzie zostawić surowców, które chciał przehandlować. Z tego, co ja widzę, to my mamy ustawiony eksport w tej chwili na wszystkie rzeczy. Chyba, tak? Bo jak klikniemy, to powinien być wyłączony, na to wygląda. Budynek produkcyjny jest pełny, to znaczy, że nie mamy miejsca w magazynie, no ale widzę, że właśnie ktoś zawozi. No nie wiem, zobaczmy jeszcze raz. Ja za bardzo nie rozumiem tego. Miejsca jest mnóstwo. Mamy włączone tutaj wszystkie rzeczy, bo jak się świeci, to rozumiem, że jest włączone. Wyłączone są tylko i wyłącznie żywność, tak? Automatycznie, z automatu wyłączona jest żywność. Jak przejdziemy sobie na spichlerz, to widzimy, że tu jest każda żywność włączona, więc tutaj mogą sobie przywieźć te produkty i zresztą chyba widziałam przez chwilę, że ktoś wiezie. Więc wszystko powinno być ok. No i też nie widzę powodu, dla którego handlarz nie mógł dokonać wymiany, bo my mamy w tej chwili wszystko ustawione na eksport, czyli możemy tym handlować. Dobra, idźmy dalej. Tu mi się już powtarza wszystko. I ten domek, czemu on się mi nie upgrade'uje? A, bo nikt tutaj nie pracuje.
Nie mamy wolnych pracowników, to chciałabym ich jakoś przydzielić. No i nie wiem, jak ich przydzielić, tak powiem szczerze. Może zrobimy tak, że z jakiegoś innego budynku skradniemy pracowników. Nie wiem, idźmy tutaj do Brickmastera, Workers, ale ja nie mogę ustawić. Spróbuję jeszcze taką rzecz, że wyłączę na chwilę tego Brickmakera. Ci ludzie powinni przejść od razu do tej studni. Tak, mamy dwie osoby. I teraz jak włączę go, to tu powinno pracować tak, 9 osób. Dobra, więc udało się jakoś to tam zrobić. Trochę tak bokiem, ale działa. No i czekamy na upgrade tego domu. Jest, w końcu mamy upgrade. Wiecie co, ja sobie przejrzałam statystyki i nadal nie wiem, gdzie można dopisywać pracowników do danego budynku. No trudno, może później ta opcja będzie jakoś wytłumaczona. I co, chyba udało nam się spełnić wszystkie wymagania. W tym momencie mamy już mapkę, <laughs> tylko tutaj. I tu mamy też różne rodzaje widoków, na które można się przełączać. No więc wracając do początku, naszym zadaniem jest zebrać 1200 ceramiki, sprzedać 1000 cegieł. Udało już nam się 600, więc zaraz będzie to zadanie ukończone. Kolejna rzecz to musimy mieć 100 mieszkańców, mamy już 84. No i ten dobrobyt mamy o wiele większy niż trzeba, także super. Dobra, skupmy się chyba po prostu na tej ceramice, bo to chyba idzie nam najwolniej. Nie wiem też, ilu mieszkańców nam się zmieści w ogóle w tych domach, które mamy. Czy musimy wybudować jeszcze jakieś domy, także zobaczmy sobie. W tym momencie w takim domu mieści się po 7 osób i mamy wszędzie full w ogóle? Chyba tak. Także albo możemy zwiększyć poziom tych domów, co skutkuje większą ilością mieszkańców, albo po prostu dobudować kolejne. Może dobudujemy sobie tutaj na przykład, jak już mamy takie miejsce przygotowane. Tak, skrót to B. Zróbmy sobie raz, dwa, cztery. Nie bardzo rozumiem, co oznaczają te liczby, bo myślałam przez chwilę, że ilość mieszkańców, no ale mamy 7 na 7, a tu jest 0 na 7. Teraz to pokazuje 0 na 0, a jest 7 na 7. Okej. Ta liczba, która nam się tutaj wyświetla nad domami, to jest liczba dostępnych pracowników. Ale i tak to dla mnie nie ma sensu. Okej, o ile tu jest 0 na 7, to wszystko się zgadza, ale 0 na 0? Przecież tutaj mieszka 7 osób. Chyba że wszyscy są dziećmi, nie mogą pracować, albo starcami. No może. Mamy handlarza. I tak, kliknęłam w dom. Chyba się nie da kliknąć bezpośrednio w handlarza. Da się. Idzie do naszego magazynu i chce kupić cegły. Ile my mamy cegieł w ogóle? Tutaj. 200? Chyba 200. Zobaczmy, ile kupi.
Dobra, już wraca do domu i nic nie kupił. Chyba kupił jednak, <laughs> bo mamy 0. Okej, no możemy ewentualnie jeszcze zobaczyć tutaj, że tak, ta ilość cały czas rośnie. Uuu. Odblokowaliśmy jakiś kamień milowy. W porządku, fajnie. A, tutaj możemy z tego wyjść. Nadal brakuje nam mnóstwo ceramiki. Mamy już odpowiednią ilość mieszkańców. Oczywiście nasze cegły już się tworzą. Trzeba przede wszystkim sprawdzić, czy brakuje nam na przykład gliny, czy po prostu tych budynków produkujących ceramikę. Jeśli chodzi o glinę, to mamy jej 200 w magazynie, więc po prostu może dobudujmy kolejny budynek i to będzie to. I zobaczymy, czy damy radę z tą ilością gliny. Jak nie, to dorobimy. Na szczęście mamy już wystarczającą ilość pracowników, więc pracuje 10 na 10 osób. Dobra, teraz już mamy 0 gliny, więc wydaje mi się, że trzeba kolejną kopalnię gliny. I tutaj też mamy zaznaczone na zielono tereny, gdzie to wyrobisko możemy stawiać. Więc tak, musi być na złożu. Na początku myślałam, że nie, ale no logiczne jest, że musi być złoże. Zróbmy sobie jeszcze drogę. No i teraz to powinno hulać. Zobaczmy sobie. Na razie mamy 100 na 1200 ceramiki. No ale tylko czekać. Wykorzystaliśmy już prawie wszystkich dostępnych pracowników. Został nam tylko jeden, no więc po prostu musimy chwilę poczekać. W międzyczasie zobaczę sobie na potrzeby naszych ludzi. Widzę, że mają mnóstwo ceramiki i ryb, ale jest to takie wyszarzone. Nie wiem, czy tak powinno być, bo jak widzicie, na przykład dostęp do studni jest taki nasycony, wyrazisty. I tutaj też no, na pewno łatwiej by było dojrzeć produkty, które mamy, jakby były bardziej widoczne. Czy moglibyśmy się zająć produkcją jakichś innych rzeczy? No nie, na razie mamy tylko to i to, i to już tworzymy. Jaki postęp jest? 500, dobra, idzie to już teraz szybko. Sprzedaliśmy też już wystarczającą ilość cegieł, więc moglibyśmy nawet wstrzymać w tej chwili sprzedaż. Ale nie wiem, czy trzeba, ta ceramika też się super szybko produkuje, bo miałam na myśli to, żeby wyłączyć produkcję cegieł, żeby po prostu zaoszczędzić sobie trochę gliny na tą ceramikę, ale już widzicie, prawie koniec, także Udało się. Zwycięstwo. 3240, okej. Czy chcesz kontynuować? Nie. No i dobra, scenariusz pierwszy ukończony. Szkoda tylko, że nie ma żadnego znacznika, że go ukończyliśmy. Na plus na pewno challenge, które tutaj mamy. Taki rodzaj rozgrywki mi się podoba, czyli takie ekonomiczne podejście do gry. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, czekam na Waszą opinię tej gry. Pamiętajcie, że to są playtesty, więc nie wszystko będzie idealne. Mam nadzieję tylko, że twórcy zwrócą uwagę na komentarze graczy, bo to o to chodzi właśnie w playtestach i że będzie tylko lepiej. Jeszcze raz dziękuję i do następnego. Cześć!